Dobra, siemanko ziomy. I ogólnie w tym to nie jest żaden filmik, to nie jest vlog, nie jest mózg rozwalony, ale ziomeczki, chciałbym was przeprosić w tym filmiku. Przeprosić w filmiku, no dobra. Za to, że, że w ostatnim tygodniu nie pojawiło się nic. Nie pojawił się żaden filmik, bo miałem problem, mój komputer, mój laptop miał problemy z YouTube'em, no i ogólnie ja przesyłam sobie z kamery do kompsa, jest wszystko git, potem wbijam w kompa, na YouTube'a, mój kanał, wpisuję, prześlę, przesłałem filmy, wbijam, daję filmik, wpisuję tytuł, piszę opis. Jest wszystko dobrze. No i daję, żeby się film wysłał. No i patrzę, no i, no i, no i, no i on se tam idzie. I ogólnie patrzę po... Jed, po... Patrzę... Następny... Patrz, jakby to powiedzieć, że jak ja dzisiaj wrzuciłem, jak dzisiaj zacząłem, żeby się wrzucał, to jutro, jutro patrzę. On ma zero procent, tak patrzyłem, potem spróbowałem z innym filmikiem. Ogólnie miałem trzy filmiki miały być w tamtym tygodniu, i które nagrałem, a no, one miały się rozmieścić do czwartku, a po czwartek potem jeszcze miały być chyba dwa filmiki albo jeden, nie wiem, ale miało być, był materiał, miałem materiał, to nie, że po prostu nie chciało mi się nagrywać, ale miałem materiał, tylko YouTube nie chciał mi wrzucić filmu, ale myślę, że już jest wszystko dobrze, że już YouTube mi na to poz- będzie pozwalał. No i bo materiał, wiecie, ja dam, ja nagrywam dość często, bo to mnie też cieszy, tak, że mogę z kimś pogadać, że wstaję tak jak dziś. Nie wiem, czemu dziś tak wcześnie wstałem, jest godzina w pół do ósmej. No i ogólnie, ziomeczki, no to wiecie dlaczego nie było filmu, a więc to tyle w tym filmiku. A więc narka. Nie, pamiętam, a ogólnie pamiętajcie ten filmik, gdzie zrobiłem tutaj piątkę i <laughs> uderzyłem w kamerę i prawie kamera nie spadła i ogólnie by się nie rozwaliła. Oczywiście tam na filmiku nie będzie tego widzieć, ale tak przywaliłem w nią dosyć mocno. No to tu teraz tego nie zrobię. Powiem narka. Do następnego odcinka.